No po prostu,
Dobrą rzecz. A wie pani co?
no jak to powiedzieć, no z wojskiem trochę.
Nie, do wojska to chodziłem. Zabierali mnie do wojska.
Piłsudskim, z Piłsudskim.
Z Piłsudskim. A jak panowie obchodzą ten dzień? W jakiś szczególny sposób?
Ale widzi pani, jak wyglądam?
Po prostu idziemy na piwo.
No widzę, widzę.
No bo to szanuję ten honor.
Honor, tak.
Ale
Odświetnie się pan ubrał.
No nie.
nie bardzo. Żona mu nie wyprała.
Bo
<laughs> Ale żartujemy teraz.
kochanka.
Przepraszam, teraz żarty były.
Nie, no.
Jeżeli chodzi o tą rocznicę, znaczy to 11 listopad, to chodzi o to, że bardzo poważam to święto, poważam.
Ile pani płaci?
Poważa pan.
Tak.
Dziękuję panom bardzo.
A ja bardzo nie, tak powiem otwarcie, honor.
No i piękne imprezy są piękne, no.
Nie, to nie chodzi o to. Ojciec mój
Świat się kończy, ta pani mi nagrywa.
szanował ten honor.
Rozumiem. Czyli rodzina panu przekazała szacunek do ojczyzny, tak?
Tak, ale wie pani skąd?
Skąd?
Stanisławów.
Stanisławów.
A wie pani, gdzie to jest?
Nie, może pan rozwinąć tę myśl.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
A, nie, przepraszamy.
Dziękujemy, do widzenia
Dobrze,
Niech pani, ale pani piękny ma ten.
i wszystkiego dobrego. Brudne ręce masz.